Dla tych, którzy się trzymają. Halo, halo, protektor, pobudka!
Dla tych wszystkich, którzy zawsze byli z nami.
thirty-one seconds, and we're gone for auto sequence start.
W ten właśnie, kochani, sposób tworzy się historia. Może czasami to jest złe. Może za często jesteście tutaj. Ale póki jesteśmy młodzi, trzeba to wykorzystać. Nie będziemy siedzieć w domu w kapciach i czekać na to, aż coś przyjdzie. Czas najwyższy powiedzieć o tym, że stworzyliśmy już coś naprawdę dobrego.
thirty-one seconds, and we're gone for auto sequence start.
I z tego właśnie jestem dumny. Do zobaczenia już dzisiaj! Ekwador!